Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie z kaplicy z Kambii w Sierra Leone. Jeszcze do niedawna mogliście tylko usłyszeć mój głos. Od dzisiaj postaramy się zrobić coś, abyśmy byli w wersji video, nie tylko w wersji audio. Zatem, tak jak zawsze, jak co tydzień, rozpocznijmy wspólną modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu mocy i mądrości Boża, rozpal w nas miłość do Pisma Świętego, bo w nim rozbrzmiewa głos naszego Ojca, który nas oświeca, karmi i pociesza. Jezu, Słowo Boga żywego, odnów w Kościele zapał misyjny, aby wszystkie ludy doszły do poznania Ciebie, prawdziwego Syna Bożego i prawdziwego Syna Człowieczego, jedynego pośrednika między człowiekiem i Bogiem. Tobie, o Chryste, cześć i chwała, teraz i na wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Marka. Potem Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów: za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr: Ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Jezus udaje się wraz ze swoimi uczniami w okolice Cezarei Filipowej. Gdzie jest Cezarea Filipowa? Jeśli spojrzymy na mapę Izraela, jest to miejscowość, która jest wysunięta najbardziej na północ Galilei. I myślę, że doskonale wiemy, przychodzą nam na myśl słowa z Pisma Świętego o tym, co Biblia mówi nam o Galilei, jak ją określa.
Myślę, że jest nam znane określenie Galilea Pogan, a także znane jest nam inne pytanie, które Biblia stawia. Czy może co dobrego pochodzić z Galilei? Przecież doskonale wiemy, że naród, który tam mieszka, jest narodem pogańskim. Tam mamy świątynię, gdzie ludzie chodzą i składają ofiary bożkom pogańskim. I właśnie w tych okolicznościach, w tej krainie Jezus stawia pytanie o to, co jest ważne, jeśli nie najważniejsze. To tutaj możemy też powiedzieć, że schodzi się razem sakrum i profanum. To tutaj schodzi się to, co ludzkie i to, co boskie. To tutaj schodzi się myślenie te ludzkie, ale też myślenie te boskie. Powróćmy jeszcze raz do sytuacji, do miejsca, gdzie Jezus stawia pytanie, za kogo ludzie mnie uważają, za kogo wy mnie uważacie. I spójrzmy na to w perspektywie, że Jezus również dzisiaj nas pyta. Tak jak kiedyś uczniów pytał w Galilei Pogan, za kogo mnie ludzie uważają, za kogo ty mnie uważasz? Dzisiaj Jezus zadaje to samo pytanie nam, ludziom XXI wieku. Ludziom, którzy żyją w obecnej, w dzisiejszej, w nowej Galilei Pogan. I zapewne nasze myśli, to co mówimy, jest zupełnie inne. Za kogo ty mnie dzisiaj uważasz? I myślę, że łatwo jest mówić o tym, co myślą inni, co ludzie wyrażają na dany konkretny temat. Ale jakże trudno jest powiedzieć to, co ja myślę, to jakie ja mam zdanie. Czy jestem w stanie za świętym Piotrem powiedzieć, Ty jesteś Mesjasz, Ty jesteś Chrystus? Bo to, że to powiemy, to jedno, ale nasze życie po chwili zweryfikuje to, co mówimy. Nie można być świadkiem, który mówi jedno, a robi drugie. Jak widzimy na przykładzie świętego Piotra, z jednej strony wyznał, Tyś jest Chrystus, Tyś jest Mesjasz, ale jego myślenie było zapewne takie, jak wielu mu współczesnych. Myślał całkiem po ludzku. Myślał o tym, że Mesjasz jest tym, który przyjdzie i wyzwoli Izraela spod okupacji Rzymu. Przyjdzie i będzie tym, który da wolność. I Jezus zna jego myślenie. Jezus zna nasze myślenie. I od razu je weryfikuje, od razu objaśnia, co to znaczy. Jezus nakreśla misję Mesjasza, nakreśla misję Chrystusa i mówi, że Mesjasz jest tym, który przyjdzie, aby cierpieć. Mesjasz jest tym, który przyjdzie, będzie niezrozumiały, nierozpoznany, który będzie wydany, będzie ukrzyżowany.
Ale Mesjasz jest też tym, który zmartwychwstanie. I w tym momencie Piotr i zapewne pozostali uczniowie nie są w stanie tego zrozumieć. I Piotr jako jedyny może ma też odwagę wyznać to, co myśli, ponieważ bierze Jezusa na bok, jak mówi ewangelista Mark, upomina go surowo. I w tym momencie nie wiemy, co Piotr powiedział do Jezusa. Jednak wiemy, co Jezus powiedział do Piotra. Wiemy, że Jezus wskazał Piotrowi jego miejsce, że jego miejsce nie jest przed Jezusem, ale jest za Nim. Że miejsce ucznia Chrystusa jest za Jezusem, bo Jezus mówi wprost: jeśli chcesz być moim uczniem, weź swój krzyż i idź za mną. Bo jak mówi Pismo Święte, myśli człowieka nie są myślami Bożymi, a myśli Boże, drogi Boże nie są ludzkimi drogami. To, co jest ważne w tym fragmencie, wydaje mi się, że to nie tylko jest umiejscowienie całej narracji w okolicach Cezarei Filipowej, w okolicach Galilei Pogan, ale ważne jest także to, że ewangelista Mark podkreśla, że Jezus zadaje to pytanie uczniom w drodze, bo życie ucznia Jezusa to nieustanna wędrówka, to nieustanne bycie w drodze, bycie w drodze z Jezusem, bo relacja z Bogiem to nieustanna podróż. Tak naprawdę w życiu wiary nie ma stagnacji. Nie możemy powiedzieć, że stoimy, że się nie ruszamy, że nie idziemy dalej. Bo to jest nieustanne dokonywanie wyborów, jak powiedział święty Paweł. Raz dokonawszy wyboru, na wieki wybierać muszę. I właśnie w takich to okolicznościach, w takiej sytuacji życia Jezus zadaje to pytanie, które wydaje się być bardzo ważne, jeśli nie najważniejsze. Ale zadaje je w sposób dosyć pedagogiczny, umiejętny. To pytanie, możemy powiedzieć, ma niejako dwie warstwy. Pierwsza warstwa odsłania się w momencie, kiedy Jezus pyta, za kogo ludzie mnie uważają? I doskonale widzimy, że uczniowie nie są w stanie wyrazić wszystkiego. Jeden przez drugiego, możemy powiedzieć, przekrzykuje za Eliasza, za proroka, za kogoś ważnego. I tak naprawdę wszystkie te odpowiedzi milkną w momencie, kiedy Jezus stawia to samo pytanie, ale w trochę w innej koncepcji. A mianowicie pyta, za kogo wy mnie uważacie? I wtedy wszyscy milkną. I możemy to porównać do sytuacji obecnie panującej w Kościele. Wiele ludzi jest w stanie odpowiadać na pytanie, czym dla ludzi jest Kościół? I wszyscy będą wyrażać swoje opinie, to co myślą inni, poglądy. Ale w momencie, kiedy zapytamy ich o to, a co ty myślisz o Kościele, to założę się, że niejednokrotnie w obliczu tego pytania wszystkie odpowiedzi zgasną, wszystkie odpowiedzi zostaną uciszone, bo nie jest łatwo wyrażać swoje opinie. Nie jest łatwo powiedzieć to, co się myśli.
I już na koniec spróbujmy stanąć w postawie uczniów. Spróbujmy stanąć, tak jak uczniowie Jezusa wtedy, kiedy usłyszeli pytanie: a wy za kogo mnie uważacie? I spójrzmy na okoliczności naszego życia. Myślę, że niewiele się różnią od okoliczności życia uczniów Jezusa. Galilea pogan. Czy współczesny świat, nie możemy go określić właśnie takim stwierdzeniem? Kiedy tak naprawdę wartości moralne, to co ważne, to co duchowe, można powiedzieć, że niejako przestaje istnieć. I Jezus staje i pyta, za kogo ludzie mnie uważają? Za kogo Ty mnie uważasz? Iść za Jezusem to nieustanne bycie w drodze, to nieustanne bycie Jego uczniem, to nieustanne zadawanie sobie pytania i nieustanne odpowiadanie na pytanie, kim dla Ciebie jest Jezus, kim dla mnie jest Jezus. I bez odpowiedzi na to pytanie nie mogę budować swojej relacji z Bogiem, bo nie będę wiedzieć, komu przekażę ster swojego życia, bo nie będę wiedzieć, kto mnie w życiu prowadzi. Bo z Bogiem mogę się tylko wtedy spotkać, kiedy wiem, że On dla mnie naprawdę jest ważny. I dlatego dzisiaj, w tej ciszy, do której Was zachęcam, chcę, abyśmy wszyscy sobie odpowiedzieli na pytanie, kim dla mnie jest Jezus. Czy jest On przyjacielem? Czy jest kimś, komu powierzam najważniejsze sprawy swojego życia? A może jest kimś, kogo nie znam? Może jest kimś, kto nie stanowi dla mnie żadnej wartości? Może jest kimś, kto jest po prostu jednym z wielu. Panie, stając dzisiaj przed Tobą, chcemy Cię prosić, abyś otwierał nasze serca na swoje słowo. Abyś otwierał nasze serca na to, co pragniesz nam powiedzieć. Abyśmy potrafili to przyjąć. Abyśmy potrafili odpowiedzieć na pytanie, kim Ty dla nas jesteś. Abyśmy w obliczu tego, co nas otacza, w obliczu dzisiejszej Galilei Pogan, nieustannie byli z Tobą w drodze. Abyś to Ty nas prowadził, ale nie pozwól nam iść przed sobą, bo nie wiemy, gdzie mamy iść, jak mamy prowadzić. Naucz nas kroczyć za Tobą, brać swój krzyż i iść za Tobą, bo jak Ty mówisz, jak Ty sam powiedziałeś, kto chce ocalić swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z powodu Ciebie i Ewangelii, ten je ocali. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.